Halo, halo widzowie. Witam w kolejnym odcineczku z GTA. Jak mam to w zwyczaju, zapraszam was do oglądania, łapkowania i komentowania.
Carl, it's Woozie. I've got some information for you.
Hey, Woozie, what's the business?
A my lecimy z
My man found that van you were looking for by the helipad downtown.
And Torino?
misjami dalej.
Yep, he's there. Apparently he's about to take some merchandise and cut out by helicopter. They've already started loading boxes.
Something about Torino don't add up. Holler back if you hear something.
Dobra, no to robimy. Bierzemy tutaj. Skoro tamten to jest Bullet, to jest Buffalo w takim razie. Jak mnie mam. Pogrzało was? Co to miało być w ogóle? Co oni sobie myślą? Zresztą, że do mnie z RPG strzelali, to jest już... Gdyby nie ładowanie cutscenek, już bym to zastrzelił, nie? Ja pierdzielę, no, na złość te psy. Wiecie, co mnie też irytuje? CJ mnie irytuje. Wiecie, co zrobimy? Robimy tak. Misja nieudana. Naprawdę, totalnie mnie to zdenerwowało, no nie będę ukrywał, no. Z pałami nie gadam, elo. Wystarczy wyprzedzić ten helikopter, wjechać na highwaya i go zestrzelić. Nie ma tutaj większej... Mówię, z pałami nie gadam.
<laughs> I się oberwało nam. No co jest? Perfect strategy. To policja przeszkadza bardziej niż zawsze. Może nie ma to sobie trzeciej gwiazdki ładować. Tapujemy, żeby być szybciej. No i mamy z 20 HP do tego. Mimo perfect scenario. Policję tam trzeba sprzątnąć, bo nam będzie przeszkadzać. Ten helikopter przetrwał to. For real? To jest jakiś joke niesmaczny. <laughs> No, widzowie, widzieliście na własne... Zajebiście. Jak do tego doszło? Jest czwarta minuta, jest to mi piąty zgon. Auto jump powinien zostać wyłączony, skasowany z tego GTA. Jestem naczelnym hejterem auto jumpa w GTA. I to tylko w tym Definitive Edition w San Andreas zrobili auto jumpa. Dajcie mi możliwość kliknięcia samemu spacji, jak ja chcę skoczyć, a nie gra mnie do tego forsuje. Bo mój bohater jest takiego koloru skóry, a nie innego. Ja nie mam tu wpływu. A nie, kochany. No muszę ich olać. Widzowie, co ja robię źle? Oglądacie, jak robię jedną i tą samą misję już któryś raz. Aj, biada. No, trzeba było po prostu zespeedrunować to. I misja dla Uziego.
Hey, Woozie, my man, what's going down?
Hey, CJ. Let me introduce you to Shuk Fu, Ram Fa Lee. He heads the Red Gecko Tong on the West Coast.
How you doing?
Ah Ah Kong has sent word from Kowloon. A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad. There may be some trouble ahead.
The Shifu would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand.
Oh, I can do that.
Huh. He is Triad? A mountain boy?
No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang Boys.
Okay.
<laughs> Thanks for your support.
Ciekawe, czy Uzi w ogóle wie, że jesteśmy czarni. Choć po stylu... Wow. Czarnoskórzy, dobra. <laughs> Mała poprawka, no. Ale raczej powinien wiedzieć, mam takie wrażenie. Po stylu mowy. No, on jest taki mocno, mocno amerykański. Plus... Jakby to powiedzieć, żeby... No po prostu, no. Tupac be like, jeżeli chodzi o styl mowy, no. Gdzie ja mam znacznik? Na morzu. Pamiętajcie, widzowie, nie ma żadnego klubu. To tylko wymysły. Dobra, i gdzie tutaj? W prawo. A, oj. O nie, czy to jest to, że my będziemy tą mananą jechać? Przeklętą. Jak zerkam, patrzę, czy to trap nie jest, ale <laughs> ten pojazd to jest porażka. O nie. Jestem zgubiony. Mordo. Patera. Pułapeczki.
Z czym do ludzi? Nawet jednego strzału nie oddałem.
You won't get far!
Okej, nie pytałem. Dzięki. Was też to wymijam. O tak o. Panie, to auto troszeczkę szybsze było.
Stop that car!
Jeszcze jest pogoda taka bardziej... Znaczy nie wiem, jak ja w sumie się w takiej pogodzie zachowuję. Ale... O kurde. Całe momentum straciłem. Ale no jak mną rzuca, to nimi też de facto powinno. Chyba że pogoda w Definitive Edition jest znana tylko dla gracza. Byłoby to cringe'owe, ale no co ja mogę z tym zrobić? Nic.
He's getting away!
A w łeb chcesz? No właśnie. Pod mostem też. A, pod mostem nie pada. O kurde. Ach, te innowacyjne rozwiązania w grach. Ale kiwka. No i dojechane. Nie, to było aż za proste. Ładunek opuszcza.
Hey, Cesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country.
Not right now.
Nie jest to potrzebne do 100% gry, więc...
I gotta check into some shit.
Nas to nie... It's fine. Nic nie wystaje spod auta. Panie władzo, to małe nieporozumienie. Mamy 140 koła odłożone. Po zrobieniu misji policyjnych i taksówkarskich będzie to już około 200k. Nie wiem, czy mieszkania są wymagane do przejścia gry, ale i takie zakupię. Znaczy do przejścia, do... Gdzieś się samolot rozwalił, a mamy dwie wieże w tym mieście, także będzie trzeba sprawdzić. Jak ten badziew wolno jedzie.
No i lecimy z kolejną misją.
As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun.
We were followed here. The Da Nang Boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination.
Hey, what's the big deal? Won't you cruise on out of here, lead them to a place quiet and cap they flat asses? No offense.
None taken.
We find you funny.
Look, long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple.
<laughs> Amazing.
Your success will be rewarded, Mr. Johnson.
Ale piksele, moje ulubione. I powinno być ogólnie teraz widoczne, że oni nas śledzą, jadą powoli, trzymają dystans. To by miało sens, to byłby fajny feature, że okej, jesteś śledzony, jedź po prostu i nie rób gwałtownych ruchów, nie? Na przykład skoro oni wiedzą, że my jedziemy z kimś ważnym, to nie będziemy się rozwalać, nie? Ale będziemy jednak jechać niezgodnie z przepisami. Więc oni będą jechać, przyspieszać, nas postarać się trzymać dystans, nie? I to byłoby superanckie, jakby coś takiego tutaj było. Dobra. I gdzie są... I teraz właśnie, co teraz będzie w tej misji, bo nie pamiętam.
Oh, what you doing, my wheel?
O kurczaki. Pamiętam, że za dzieciaka tuningowałem auto do tej misji. Ale to chyba dla sportu. A, są. Zrespili się magicznie. No i tak, punkciki kontrolne, moje ulubione. Nie wiem, czy ja mogę ich zestrzelić? Są na żółto, więc... I don't think so. No spoko, to wiem, żeby nie uszkodzić drzwi. No i trzeci motor się pojawił, nie? Jak ja niby mam tą misję zrobić? Mam tak stać strzelać po dupie? A, no nie mogę strzelać, bo sobie będą zaglądać. A kur... No badziewna misja.
Udało mi się kupić sobie, nie wiem, z 10 sekund tym skrócikiem. Nie uwierzę, jak mi się w to uda, ale... No nie, no za duży damage mam. Żeby się udało. Oni się zbliżają, bo jadą na motorach jednak. Chyba że... O właśnie. Uda mi się to auto pośpieszyć, żeby jechał moim tempem. Dobra, na luzaku. Też przyspiesz. Dobrze jest. Ciężarówka sabotażysta. No i mamy to.
Hey.
Mr. Johnson, it's Guppy. Are you okay?
Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mr. Ran Fa Lee get out all right?
Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you.
Cool. I'll see you later, man. It's Decoy! Back to Chinatown!
Beka z nich. No i co, widzowie? Lecimy do następnego checkpointa. Jesteśmy na miejscu, widzowie. I zaczynamy kolejną misję.
I need something taken care of.
What? Hey, man, quit trying to distract me.
How are you in the water?
What you mean? Can I swim?
Yeah. Can you swim well?
No, I can't. Shit! Man, damn! How you do that?
No i tyle, widzowie, z tej misji było.
Catalina, is that you again?
Aha. <laughs> No widzowie, tyle było z tej misji. Będę musiał sobie ponurkować, także na tym zakończymy ten odcinek.
You want to be a victim of a jackal or a homicide?
Nie sądziłem, że to już teraz będzie. Także na ten moment ja wam dziękuję za oglądanie. Będzie to chyba jeden z najkrótszych odcinków z GTA. Ale naprawimy to. Na kolejny odcinek będzie już... Nadrobimy contentem, może tak. Także dziękuję, widzowie, za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.